Wyjątkowo było w Radomicach z okazji Dnia Babci i Dziadka. Tym razem przedszkolaki oraz uczniowie Publicznej Szkoły Podstawowej w Radomicach wspólnie z rodzicami wystąpili w specjalnym koncercie życzeń. Były niezapomniane piosenki, wspaniałe aranżacje, wyjątkowe stroje oraz wspólne ponadpokoleniowe biesiadowanie. Ten Dzień Babci i Dziadka zapisze się w historii szkoły złotymi literami.
Skąd pomysł na uczczenie Dnia Babci i Dziadka w taki właśnie sposób?
U nas w szkole jest to trzeci raz taka impreza organizowana tutaj w remizie ze względu na to, że coraz więcej osób jest chętnych do przybycia na taką właśnie uroczystość. Świętujemy ją dlatego, że nasze dzieci chciały uczcić święto Dnia Babci i Dziadka. Postanowiliśmy, że tym razem będzie to wyglądało inaczej. W związku z tym, że zawsze występuje 100% uczniów naszej szkoły i wszystkie przedszkolaki, w związku z tym postanowiliśmy, że dołączą się również rodzice. A taka forma, biesiadowanie, pozwoliła na to, żeby właśnie w program zaangażowały się również babcie, dziadziusiowie. Spotkanie to jest spotkaniem międzypokoleniowym, gdzie mamy dzieci, gdzie mamy rodziców, gdzie mamy dziadziusiów, babcie, ale również i pradziadków, bo również i gościmy pradziadków.
W wyjątkowy koncert życzeń dla babci i dziadków zaangażowali się rodzice, występując razem ze swoimi dziećmi. Wszyscy bawili się znakomicie, a tremy wcale nie było po nikim widać. Pomysł ponadpokoleniowej integracji połączonej ze wspólnym biesiadowaniem z okazji Dnia Babci i Dziadka oceniono bardzo wysoko.
To wydarzenie no świetne, dlatego że zgromadzili się praktycznie wszyscy, dziadkowie, pradziadkowie, rodzice i uczniowie. Uczniowie, wszyscy uczniowie z całej szkoły, czyli szkoła, przedszkole w Radomicach, także no, takie fajne spotkanie integracyjne. Również jest to bardzo ważne, że rodzice występują razem z dziećmi. No jest wspaniała atmosfera i myślę, że wszyscy tutaj się świetnie bawią i dobrze czują.
O tym, że tegoroczny Dzień Babci i Dziadka w wykonaniu rodziców i uczniów był wyjątkowy, mówili wzruszeni sami bohaterowie dnia.
No, bardzo fajna impreza. Przyjechaliśmy tutaj do wnuczki Hanusi. Jesteśmy z Woli Kopcowej, a dzieciątko chodzi tutaj do przedszkola. Bardzo fajna impreza, dużo piosenek, dzieci świetnie śpiewają, fajne wychowawczynie.
Dobra jest taka integracja?
No na pewno. Małe dzieci, duże dzieci, nauczyciele, rodzice, babcie, dziadkowie.
Czyli pozytywna.
Tak.
A czego babcie życzyłyby sobie w dniu swojego święta?
No przede wszystkim dużo zdrowia, dużo zdrowia, radości, pomyślności, no i żeby dzieciątka, nasze wnuczki były zdrowe,
A jaki miałby być wymarzony wnuczek dla swojej babci czy wnuczka?
No, wszystkie wnuczki są kochane i kochamy jednakowo.
Po aktorskich wspólnych wystąpieniach, które zostały przygotowane specjalnie dla ukochanych dziadków pod kierunkiem pomysłodawczyni wydarzenia, nauczycielki szkoły Bożeny Moskwy, dzieci przekazały dziadkom wspaniałe róże. Nie zabrakło także słodkiego poczęstunku przygotowanego przez rodziców szkoły. Na zakończenie dla ukochanych dziadków i babć popłynęły gorące życzenia od ukochanych wnuków.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniążków dużo. Dużo radości, żeby żyli jak najdłużej. Żeby byli ciągle zdrowi, nie jeździli do szpitali. No i żeby zawsze nas kochali.
Ten wyjątkowy dzień babci i dziadka w radomickiej szkole z całą pewnością na długo zapisze się w pamięci wszystkich.